Aktualnie nasze rondo ma średnicę bodajże dwóch metrów, może dwa i pół. Sami wiemy, jak się jeździ, wielu kierowców nie zauważa, że przejeżdża przez rondo. I podjęliśmy, została podjęta decyzja odnośnie tego, aby już utrwalić docelowo to rozwiązanie i wybudować rondo na miarę naszych czasów i potrzeb.
Zacząłbym od takiej konstatacji, że globalnie to musi być gorzej, żeby mogło być lepiej. No jednym z elementów, które w przyszłości mają ten ruch usprawnić, jest właśnie to rondo na skrzyżowaniu ulicy Olsztyńskiej i ulicy Drwęckiej. My dołożymy wszelkich starań do tego, żeby też przy współpracy ze Starostwem Powiatowym, przy współpracy z państwem jak najbardziej może sprawić, że tych problemów będzie komunikacyjnych jak najmniej.
Pozwoliłem sobie przynieść najbardziej taki czytelny rysunek z projektu organizacji ruchu, tak aby przedstawić, co my chcemy uzyskać. Czyli jak Państwo widzą, mamy tu wiadukt, most, który jest na Drwęcy, czyli mamy ulicę Drwęcką, ulicę Niepodległości i ulicę Olsztyńską, która przecina na, na wskroś nasze budowane rondo. Rondo z duże, z sześciometrowym pasem jezdnym, który jest w standardzie, z wyspą centralną o średnicy piętnastu metrów, podobnie jak przy sądzie, wyspą przejazdową założoną kostką kamienną ze względu na dość nietypową strukturę ruchu, która się odbywa po tym rondzie, a mianowicie bardzo duże obłożenie pojazdów ciężarowych i ponad gabarytów. Zostaną wybudowane trzy przejścia. Tam, gdzie udało nam się wygospodarować miejsce, będzie poprowadzony oddzielny szlak pieszy, rowerowy. Tam, gdzie tego miejsca jest mniej, będą poprowadzone wspólne ciągi pieszo-jezdne, tak aby rozbudowywać tą naszą infrastrukturę rowerową. Zakres robót obejmuje również przełożenie, przesunięcie istniejącej zatoki autobusowej, czyli wszystkie prace towarzyszące. I oczywiście nowa konstrukcja nawierzchni, tak abyśmy przez spory czas bezpiecznie i spokojnie mogli z niego korzystać. W pierwszej kolejności będziemy do tego dążyć, aby wygrodzić jak największą strefę prac, tak aby przebudować większość sieci, które są zlokalizowane w tym obszarze oraz docelowo wykonać całą wyspę centralną. Następnym etapem będzie wydzielanie następnych Obszarów roboczych, czyli to będzie taka ćwiartka, przepraszam, na skrzyżowaniu ulicy Olsztyńskiej i ulicy Drwęckiej, a ostatnim obszarem będzie zwolnienie tej trzeciej ćwiartki przy Netto. W ten sposób przy wprowadzeniu sygnalizacji świetlnej trzech sygnalizatorów, gdzie jeden będzie tu ustawiony, drugi będzie tu, trzeci tu, na świetle, świetle zielonym dany kierunek będzie mógł jechać w jedną stronę, w drugą i tak systematycznie każdy następny będzie, będzie mógł przedostać się na, na drugą stronę. Po rozmowach z wykonawcą wiemy, że już pierwsze prace na rondzie powinny się rozpocząć w czerwcu. Termin umowny jest na koniec listopada. Aby nadać pierwszeństwo w ruchu tej relacji, już mamy świadomość, że mieszkańcy Bałdowa rzadko będą korzystać z tej trasy i nie będą się ustawiać w tych korkach, gdy wszyscy sobie objadą alternatywnymi trasami. Na ulicy Gizewiusza będzie, tak jak teraz jest, znak ustąp pierwszeństwa, czyli to będzie na zasadzie kultury kierowców i równoległego wpuszczania się. W obszarze robót mamy dwa przystanki autobusowe. Mamy przystanek, który jest na ulicy Olsztyńskiej. Ten przystanek będzie funkcjonował bez zmian. Przystanek tu w obszarze po drugiej stronie Netto zostanie przeniesiony tu dalej na, na tą zatokę parkingową, tak żeby odsunąć funkcjonowanie autobusów od, od strefy robót.
Czy jako miasto zabezpieczylibyście dodatkowe autobusy do tak dużego zakładu pracy?
Tam są autobusy.
Ale, za, ale zachęcić można.
Ale, ale zachęcić, zachęcić tak i już te autobusowo, tak, jest to na pewno do, do przemyślenia z naszej strony, jesteśmy na to otwarci i na pewno będziemy też rozmawiać z firmą na ten temat.
Chociażby darmową komunikacją w tym czasie.
Po tym zjeździe z ulicy Garnizonowej, taki, który jest, tam stoją takie trzy słupki. Teraz zastawione przy takim budynku Garnizonowa cztery, budynek z cegły czerwonej zarządzany przez Mabak. To tak, to, to wykonawca firma Zieja złoży do miasta y, pismo, tak rozmawialiśmy na ostatnim spotkaniu, o udrożnienie, o, o udostępnienie tego gruntu i umożliwienie zjazdu mieszkańcom z ulicy Garnizonowej właśnie w ulicę Olsztyńską tamtędy.
W tej sytuacji nie jesteśmy nawet wskazać inne alternatywne rozwiązanie, które, które mogłoby pomóc kierowcom. Szczególnie, że już też wszystkim mówimy, że następnym etapem, następną no, instytucją, która też będzie miała duży wpływ na to, jak jeździmy po mieście, będzie kolej, gdzie już y, są przymiarki, są informacje prasowe odnośnie tego, że będą zamykane obydwa przejazdy kolejowe. Najpierw jeden, później drugi.
Bo pan jeszcze mówił, że e, przejazd ulicą Przemysłową z Gizewiusza, jeżeli się połączyć między Gizewiusza a
Tak, jest, taka, jest taki dziki przejazd, to nawet ciężko nazwać teraz drogą. I a mówię, patrzyliśmy, to jest własność prywatna na, na większej części, pochylimy się nad tym, ale to tak naprawdę musimy pojechać też w teren, z wykonawcą musimy porozmawiać, też większość tych prac nie wykonujemy swoimi rękami.
Ja mam pytanie a propos przedsiębiorców, tak, bo wszyscy mówimy o naszych e, mieszkańcach. Tak naprawdę po tamtej stronie jest bardzo dużo przedsiębiorstw, tak? Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, że my jesteśmy odcięci już kilka miesięcy.
Jak Państwo wiecie, ulica Olsztyńska nie kończy się na Netto i strategiczne punkty to nie jest skrzyżowanie z ulicą Spokojną i Brookline. Niemniej jednak w ciągu tej ulicy odbywa się naprawdę bardzo duży ruch. Do naszej firmy dziennie wjeżdża średnio około piętnastu ciężarówek.
Niestety nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich utrudnień, które będziemy generować, bo tak naprawdę my też jesteśmy ograniczeni pogodą i słynnym klimatem, który mamy. I wiemy, że jeżeli nie wykorzystamy tego słynnego sezonu wakacyjnego na zrobienie prac, liczenie na to, że będziemy mieli ładną wiosnę albo ładną jesień, też już kilka razy nas zaskoczyło.
Kto będzie wykonawcą?
Firma Zieja.
Dziękuję. Czy planujecie Państwo takie no, mocne kontrole niedoraźne, jeżeli chodzi o częstotliwość prac na rondzie?
Mamy termin, tak zwany deadline, czyli koniec listopada. Musimy się z tym do...
Wysokie kary, mam nadzieję, za przekroczenie.
Kary niestety wynikają nie z naszej widzimisię, tylko z prawa zamówień publicznych i kary są narzędziem zwrotnym, czyli podobny zakres kar, jakie my możemy narzucić wykonawcy. W drugą stronę wykonawca muszą być zachowane proporcje, tak że te kary nie są wygórowane.
Czy jest możliwość, żeby rozpocząć budowę w marcu w przyszłym roku, po to, żeby ewentualnie te dwa trzy miesiące zyskać i nie wejść w okres zimowy, gdzie będą przerwy złych pogodowych? Gdybyśmy zaczęli w marcu, może w lutym, gdyby pogoda pozwoliła, tak? Inwestor ma czas na dopracowanie może jakichś jeszcze szczegółów, może konsultacje społeczne. Mamy czas i wchodzimy w marcu pełną parą. Być może wykonawca wyrobiłby się do jesieni późnej, ale by się wyrobił i uciekamy od zimy.
Wszystko, co Pan mówi, jest bardzo słuszne, ale w sytuacji, gdy nie mamy środków na samodzielną realizację prac, musimy korzystać z dofinansowań. To przede wszystkim warunkiem takimi krytycznymi terminami zewnętrznymi to są te terminy, które nam narzuca instytucja, która nas dofinansowuje. Tak naprawdę komunikacja jest tego świadoma, że, że zmierzy się z takim problemem. Jeżeli chodzi o same ustalenia, no to dopiero w momencie, jak się pojawi projekt organizacji ruchu, to będzie, nie zmienia to w żaden sposób funkcjonowania komunikacji miejskiej. Trasy komunikacji miejskiej pozostaną bez zmian.
Ale codziennym problemem mieszkańców jest yy, wypust aut samochodów ze stoczni. O godzinie czternastej pierwszy, Później jest szesnasta, piętnasta, to są fale samochodów. Czasami korek jest do e, krainy jezior. To nie róbmy wcale, bo tak naprawdę to rondo po przebudowie nie zwiększy się przepustowość. To, czy ono ma średnicę dwa metry czy sześć metrów, to i tak drogi dojazdowe są podobnej będą szerokości, może trochę szerszej, ale nie zmieni się przepustowość. Sens tego, tej inwestycji miał być taka, żeby szybciej przejechać. Czy przyjedziemy szybciej, jeżeli o szesnastej, o czternastej kończy stocznia? Nie. Nie przejedziemy szybciej. To po co jest to rondo?
Najtrudniejsze są dwa pierwsze tygodnie, gdzie już wszyscy później uczą się, dostosowują, mieszkańcy wiedzą mniej więcej, kiedy jest największy szczyt, tak samo jeżeli chodzi o pracowników.